Siemano, tutaj ScorpioPlayPL, a to kolejny odcinek naszej serii Assassin's Creed 2. Ale mi się teraz luźno zrobiło po Team Fortressie. Tam, kolega był u mnie. Se pograliśmy trochę w TF-a. Aż mi się lepiej zrobiło. Humorzasto, tak zwanie. <laughs> Kontynuujemy grę. To, że sekwencja szósta. Tak, masz trudno w to uwierzyć. Szósta sekwencja. Tak, idziemy gadać z Lorenzo.
The Pazzi are dead. Every one of them.
I must admit, I've never before believed I could desire the death of others so badly.
Jak to ładnie ująłeś, Ezio. Ale nie, śmierć Antonio Maffei była
Or I.
Ezio,
najlepsza. Co najlepsze, sam się zabił.
thank you for the role you've played in keeping this dream of mine alive a little longer.
Więc popełnił samobójstwo. Ja tylko tam byłem.
L'onore è mio, signore.
What will you do now, figliolo?
There are still others I must hunt, signore.
No, wypieprzamy z tej Florencji.
They are already digging their claws into the heart of Venezia.
Tylko coś załatwię i stąd wypieprzamy.
No.
O tak.
La bella Venezia. Then that is where your journey must take you, Ezio. Before you leave us, I have something for you. A gift.
Kochacie piosenkę Upan Gangnam Style?
This cape identifies you as a friend of the Medici.
To piszcie w komentarzach.
As long as you wear it, the city guards will be more tolerant of your actions.
Bo ja tak.
But be warned, it will not grant you immunity from the law.
O, płaszczyk będziemy mieć. Tylko czemu on jest czerwony? Ja chcę go na biało przefarbować.
Che la fortuna favorisca la tua lama.
Nie zrozumiałem. Dobra. O, peleryna Medyceuszy. Super. Okej. Nieważne. Ruszamy pewnie tak w stronę, tak dokładnie to chyba na północ, czyli południe, tak, na południe. I co tam czeka nas? Na południu! Się złapałem fajnie. Czekaj. Ja unikam Medyceuszy. Szo cholera! Ała. Się musiałem wyglebić. Nie, zaraz mnie zauważy. No, już to zrobił. Chwila, już ja mu ucieknę spokojnie. Dobra, i skok wiary. Ej, bez jaj. Chcę być ukryty.
Co za pedał. Ja chciałem się ukryć. No ucieka mu tak daleko. O, już. Już. A wy na co się lampicie? Nie macie rzeczy do roboty?
Leonardo! Leonardo!
<clears throat> Zobaczcie.
Mi dispiace, messer, but he is gone. Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits.
A ten znowu gdzieś musiał wyjechać.
He paid for the maestro to move his entire workshop to Venezia. It's quite an opportunity.
Grazie mille, friend.
Super. Super. Ja mam tam te pół kilometra zapieprzać w góry. Super.
What's the point of this Danza del Diavolo?
Tego tylko mi brakowało. No to więc ruszamy. O, ponoć słuchy mnie doszły, że ta sekwencja jest bardzo krótka. Więc bardzo krótko ją zakończę. Biegniemy, biegniemy. Już nie chcę mieć żadnych konfliktów z medyceuszami. Co to nie. On tak to szybko powiedział, że ja nic nie zrozumiałem. Wszędzie! Wszędzie jestem. Aha, on pytał dlaczego. A nie, where are you here, czy why? A gówno mnie już najmniej obchodzi, co on tam powiedział. Dobra. Najważniejsze jest to, że chcę się już stąd wyrwać w te góry. Dobra. <clears throat> Wspinamy się dalej. Tak, tak. O, co to za lag był? Kurde, 5 FPS-ów chyba było. Chyba. Nie wiem, ile tam dokładnie było. Ale... Ej, co jest? Znowu lagowało. Przecież nic nie włączyłem takiego. Nieważne. Idziemy dalej. O, pedale. Pedale, o ty pedale. <laughs> O, pedale. Spoko. Czekaj. Nie, źle idę. Uhu. Miałem farta. <clears throat> Gangnam Style. A, sięgłem.
Laggiù!
Kurde, Medyceusz. Jasny gwint. Dobra, już mu uciekłem. Czekaj, do siana się jeszcze schowam. A nie, on nie będzie mnie szukał.
Kurde, co za frajer, jeszcze mnie goni. No, już mu uciekłem. Poszło spłatka. W góry. To tam pewnie jest ten Leonardo, o którym mówił jakiś pewien architekt. <clears throat> Może to był uczeń Leonarda? Nie wiem. Aha.
Leonardo! Ezio? What luck! I have run into a bit of trouble.
Co ty robisz? Czemu tak to dźwięczy?
Let me see if I can help. I know how to fix it, but lack the means to do so. If you could just lift the wagon.
Wagon? Wóz to nie jest, a nie wagon. Lol, po angielsku wóz to wagon.
What is this thing?
Eh?
Super.
It looks like a giant bat.
Oh, nothing.
Nie topesz?
Just an idea I've been working on.
Kurde, w Batmana się będziemy bawić?
But I'll leave it behind. What is it for?
Lecisz w kulki.
Well, I shouldn't really talk about it.
<clears throat>
Beh, al diavolo. I can't hold it in anymore. Ezio, I think I figured out how to make a man fly.
Tak. Teraz chcesz, żeby ludzie latali?
Come on, I'll drive. But I haven't even told you where I'm going.
Kurde, super. Lol. Nietoperz. Zachciało mu się nietoperzy i latania. Dobrze, i zaczynamy... Czekaj. Tak, chyba drugą misję.
Venezia, such a beautiful city. So many sources of inspiration. Ponte di Rialto, Piazza San Marco, L'Arsenale. What's wrong?
We're not alone.
Nie wiedziałem.
What's happening? Who are they?
Co ty tak zapieprzasz, chłopie?
Rodrigo Borgia's men.
Why? What do they want with us?
I think they want us dead.
Leonardo, hide!
E? Czemu ma teraz miał inny głos? Lol. Co, powietrze mu coś zaszkodziło? Dobra, teraz jedziemy, bo to jest tylko jedna, jedyna misja w tej części, gdzie możemy sobie przejechać wozem.
They're trying to climb on board! Knock them off!
O tak. Bujany, bujany.
Ezio, someone's on top! Use sharp turns to make the carriage roll!
Ohoho. Kurde, weź się. Spadnij, tak jest. Kurde, a ty jeszcze? Czekaj, już ja o to zadbam, żebyś ty się rozleciał w pył. <laughs> Hehehe. Łoho, jeszcze trochę bym się wyglebił to dosyć porządnie. Dobra. Jesteśmy koksy i hardcore, to sobie dam radę. Kurde, spadaj. Spadaj, szkodniku. Spadaj! Kurde.
Zlatuj, zlatuj, dobrze. Zleciał. No, fajnie. Podpalają most. Po prostu świetnie. No.
Hold on tight.
Zajebiście.
It's going to be a little rough.
Tak. I wybaczcie, że coś jest nie tak po prostu, bo ciągle mnie denerwuje to, że jak ktoś mnie chwyci, to muszę kilkakrotnie shift nacisnąć i to mnie tak denerwuje, że to mi materiał psuje, więc wyłączyłem klawisze trwałe, funkcję klawiszy trwałych i dzięki czemu mogę spokojnie naciskać shift. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, dlaczego teraz mam mniej, dlaczego powóz ma teraz więcej zadanych obrażeń, to dlatego, że robię nową część tego materiału do tej sekwencji. Wiem, że ta sekwencja będzie zdupiona. I to wszystko oczywiście wina wiadomo czego. Klawiszy trwałych. Kurde. No, spadaj. O to mi chodziło. Kurde.
Hold on, Ezio! We're almost there!
Już niedaleko.
Be more careful, or we won't be able to reach them next time.
Bo już mam dosyć. Powiem ci szczerze. Dobra, już zaraz będziemy. Jest! Tak jest. Już, w końcu.
Go, Leonardo. They are here for me, not you. I'll catch up with you later.
No, uciekaj, Leoś. Dobra, a za to, że spieprzyłem odcinek, powalczę se z Borgiami.
I see him! There!
A, macie, macie. Poznacie, co to znaczy zadrzeć z asasynem.
You tire of Ezio.
Green flames will soon decorate the piazza.
A macie, macie. Macie i srajcie. Gratuluję. Co za pustomózg. Zabił swojego, nie. Już mało takich rzeczy miewałem śmiesznych w tej grze. Kurde, już, padaj. Dobra, zdechnął. Dobra, idziemy tam celu. I to będzie koniec sekwencji szóstej chyba. Nie wiem, nie jestem pewny. A jak tak, to będziemy się żegnać. Okej. Wybaczcie, że tak było masakrycznie z materiałem odcinka szóstego, sekwencji, czekaj, piąty, szósty, nie wiem, to chyba już jest siódmy, nie wiem, nie jestem pewny. Czekaj, a pisze mi, że koniec sekwencji jest? A, czekaj. Zobaczę. Najwyżej zobaczy się. Wybaczcie, że ten materiał będzie pomieszany, bo tam została mi pewna część sekwencji szóstej. I czekaj, to już jest sekwencja siódma? Nie jestem pewny, czekaj, DNA. A nie, jeszcze nie koniec. To dobrze. Przynajmniej nie będzie aż tak źle. O, no to wsiadamy do konia i jedziemy. Staram się nie rozjeżdżać ludzi. Tak. No Ezio, jedź, jedź dobrze. Nie po to się uczyłeś jazdy koniem, żeby nawalać. A mówiłem już, że chciałbym kiedyś pojeździć na serio koniem. Tylko muszę mieć hajs. I muszę mieć czas. Właśnie, hajs i czas. A hajs plus czas równa się dobra zabawa. Kurde, przeskocz przez to, ty wredny koniu. Dobra, jedź, jedź tam, jedź, kończ to już i ja też będę musiał kończyć tę sekwencję. Tak, o, tam, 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 tam.
Dobra, idź tam już i nie zawracaj ludziom głowy.
Ezio! Here! Over here!
Dobra, widzę cię, nie gorączkuj się, spokojnie.
Thank you, Ezio. You saved my life.
Nie, spoko.
I did what had to be done. You would have done the same.
Reszty nie trzeba.
I doubt it. Bravery is not my strong suit.
No tak, bo ty jesteś, kurde,
I owe you a debt, brother.
Di niente.
artystą, a nie, kurde, super bohaterem, który ratuje kogoś z
Tutti a bordo! Fra poco si salpa!
That's our traghetto.
opałów.
Venezia waits.
Where's your pass?
Glade.
What pass? You don't have a pass?
A, taki papierek.
You cannot enter Venezia without a pass.
Upoważniający do, nie wiem, jakiegoś przyjazdu.
Who invited you?
Nie wiem, coś tam.
Nobody.
Deseń.
Basta! No pass, no entrance!
Basta!
Don't worry, Leonardo.
Pasta!
I'll come up with something.
Don't just stand there!
O, dama w opałach.
I need help!
Tak jak mówiłem, ktoś musi być jednak w tych opałach, ale akurat już ta kobieta jest w opałach. I teraz ją idziemy ratować. Tak. W wykonaniu Ezio Auditore. I do wody. Chociaż nie lubię się pluskać.
Qualcuno mi faccia scendere da quest'affare! Aiutatemi!
Nie wołaj, tylko proś. To wtedy uratuję.
Dio del cielo, aiutatemi!
No nie, że już cię ratuję.
Madonna.
Oh, you're good.
Ładnie.
The ladies must like you.
Plus. Pochwała. Oczy, śmiertelniki.
I wasn't looking to impress.
Znaczy nie śmiertelniki.
Only to help someone in distress.
Śmiertelniki, tak.
Which is exactly why you impress.
Oczy, śmiertelniki, nieważne.
And you are Messer...
Auditore, but please, call me Ezio.
I'm Caterina. Now, Ezio, we must find you suitable reward.
Katarina, Katarina. Super.
Do you have any suggestions?
There is perhaps something you could help me with.
I'm all ears.
Yes, signora.
Okej.
Whatever you say, signora.
Fajnie. Ma urok. Tak jak mówiłem, kobiety mają urok. Nie to co my chłopi.
He won't trouble you anymore. I took care of it.
Zaczarowałaś go, dzięki, dzięki.
Thank you, Caterina.
Perhaps we'll see each other again.
Super. I masz pieprza na lewym policzku.
Should you ever find yourself in the city of Cordova, it would be my pleasure to welcome you.
No kurde, no nie tylko na lewym.
I look forward to enjoying your hospitality.
Pod ustami. Gdzie masz żuchwę. Prawy policzek też. Ale i tak jest ładna.
Please accept my most humble
Messere.
Nie masz za co przepraszać.
It's quite all right, my friend.
Okej, i myślę, że to już będzie koniec sekwencji.
Be careful, Ezio. Do you know who that was?
My next conquest.
<laughs> I don't think so, Ezio. That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano.
Zdobycz.
Her husband is...
Kobiety nie można zdobyć.
Husband?
Si, her husband is the Lord of Forli.
Znaczy, zdobyć można, ale nie można ją nazwać zdobyczem.
That woman is as powerful and dangerous as she is young and beautiful.
Bardziej takim pamiątką na całe życie.
Sempre come una donna per me.
Ech. To już koniec sekwencji? Bo ja chyba nie wiem. Czekaj. No nie wiem. Aha. A, już.
Everything all right?
Better than all right. You're making amazing progress.
Już. Koniec, odpoczynek.
Amazing's quite a strong word.
Then why are we stopping?
Prolonged exposure to the Animus can have, side effects.
Awesome.
Uhu, super.
It's nothing to worry about. You haven't shown any of the symptoms.
Symptoms? What symptoms?
Co już? Jakieś choroby mam?
Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know.
Raka? Raka mózgu?
So what you're saying is...
What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the Animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it. Up until now, though, no one has.
Nie pocieszaj mnie.
Subject 16.
We have safeguards, Desmond. And they kept him in the Animus for way too long, sometimes days at a time. We're being careful with you.
I hope so.
Anyway, I was hoping we could test out your skill retention, see if you've picked up some of Ezio's abilities.
Co?
I'm game.
Umiejętności? To ja posiadam umiejętności?
Great. Meet me downstairs when you're ready.
Super. Nie kiwaj głową, Desmondzie. Dobra. Kończymy ten odcinek. Tak, kończymy. I na razie. Desmond mówi nara, asasyni mówią papa, a ja mówię do następnego. 3, 2, 1, nara.